Dzień dobry, witam Państwa. Moim gościem jest pani profesor Lidia Gil, Katedra i Klinika Hematologii i Transplantacji Szpiku, Uniwersytet Medyczny w Poznaniu. Witam panią profesor.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Pani profesor, w ramach Medycznej Racji Stanu rozmawiamy o sytuacji pacjentów hematologicznych, hematoonkologicznych. Chciałabym nawiązać do tego, co wydarzyło się w ubiegłym roku podczas grudniowej Komisji Sejmowej do spraw hematologii. Otóż organizacje pacjenckie wtedy bardzo mocno podkreśliły, że pacjenci chcieliby, aby rok dwa tysiące dwudziesty drugi był rokiem ostrych białaczek szpikowych, aby zwrócić uwagę na ten problem, no po to, aby dostosować model leczenia do standardów europejskich. Jak więc ta sytuacja pacjentów wygląda dzisiaj w Polsce? Czego nam brakuje, żeby ten model opieki nad pacjentami w Polsce dostosować do standardów światowych i europejskich?
Tak, to jest bardzo dobre pytanie, bardzo dobra inicjatywa również, ponieważ po raz pierwszy od wielu lat, tak naprawdę od pięćdziesięciu lat, mamy zmianę standardu leczenia, jeśli chodzi o ostrą białaczkę szpikową, związaną z bardzo dużym postępem dotyczącym terapii celowanych. My ciągle w Polsce opieramy się niestety o standardową chemioterapię, która jest podstawą leczenia ostrych białaczek szpikowych, ale dzisiaj możemy bardzo precyzyjnie charakteryzować tą chorobę u wielu pacjentów i stosować terapie celowane, które znacząco poprawiają wyniki leczenia. One poprawiają doraźnie w momencie stosowania tego leczenia, a z drugiej strony poprawiają również odległe wyniki, ponieważ pozwalają na przykład większą grupę pacjentów, tych, którzy się kwalifikują do terapii intensywnej, leczyć za pomocą transplantacji komórek krwiotwórczych. W ubiegłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, został udostępniony naszym pacjentom w ramach programu lekowego jeden z tych chemioterapeutyków, czy tera-, z tych, jedna z tych terapii celowanych, która poprawia wyniki leczenia ostrej białaczki szpikowej F L T trzy dodatniej, nierzadkiej choroby, ponieważ stanowi ona aż trzydzieści procent wszystkich ostrych białaczek szpikowych, które stwierdzamy u naszych pacjentów. Terapia doustna, która dodawana jest do chemioterapii standardowej, intensywnej. Leczenie, które bardzo mocno poprawiło skuteczność tej terapii i pozwoliło przede wszystkim na wczesną kwalifikację i bezpieczną kwalifikację pacjentów do transplantacji. W kontekście tej właśnie białaczki nie mamy niestety drugiego kroku, który jest niezbędny, mianowicie również terapii celowanej doustnej gilterytinibu, leku, który jest, ym, zarejestrowany do postaci opornych i nawrotowych. I otóż, y, rzeczywiście fenomen tego leku polega na jego wysokiej skuteczności przy stosowaniu doustnym, stosowaniu w monoterapii w porównaniu do intensywnych chemioterapii u pacjentów właśnie z nawrotem, e, albo z oporną postacią tej choroby. Doświadczenia, jakie mamy w naszej klinice, potwierdzają skuteczność, która wynika z analizy badania rejestracyjnego i rzeczywiście, y, w ciągu kilku miesięcy udało nam się w ten sposób przygotować kilku pacjentów do transplantacji komórek krwiotwórczych, którą przeprowadziliśmy bezpiecznie.
Bardzo istotnym przełomem jest zastosowanie również jako dodatkowego leku razem z intensywną chemioterapią przeciwciała monoklonalnego skojarzonego z lekiem cytostatycznym gemtuzumabu ozogamycyny, który poprawia wyniki leczenia ostrych białaczek szpikowych już z dobrą, w miarę dobrą odpowiedzią korzystnego ryzyka i tutaj te wyniki mogą być jeszcze lepsze. Natomiast największym przełomem, którego nam szczególnie brakuje, ponieważ i gilteritinib niestety i gemtuzumab ozogamycyny nie są finansowo dostępne w naszym kraju. Leku, którego, czy skojarzenia leków, którego nam najbardziej brakuje, to w tej terapii pacjentów z ostrą białaczką szpikową de novo, leczenia pacjentów, którzy nie kwalifikują się do intensywnego leczenia. Otóż skojarzenie wenetoklaks i azacytydyna, oba leki nam doskonale znane. W tym skojarzeniu u chorych z ostrymi białaczkami szpikowymi dają zadziwiająco dobre wyniki w kontekście uzyskiwania odpowiedzi i trwałości tych odpowiedzi. Na dodatek jest to leczenie bezpieczne, dobrze tolerowane przez pacjentów, ale oczywiście musi być prowadzone przez hematologów. A ja pozwolę sobie dodać, że jest to leczenie mało toksyczne nie tylko dla chorych, ale mało toksyczne dla systemu, ponieważ jest to leczenie, które powoduje, że hospitalizacja pacjentów albo nie jest w ogóle prowadzona, jest to leczenie doustne i podskórne, albo jest znacząco skrócona, co wiąże się również z, z mniejszymi kosztami związanymi z hospitalizacją, ryzykiem zakażeń okołoszpitalnych czy wewnątrzszpitalnych, koniecznością przetoczeń. Także rzeczywiście jest to leczenie, którego bardzo byśmy sobie życzyli.
I chyba tutaj bardzo istotne jest, pani profesor, aby podkreślić, że niezwykle istotne jest zastosowanie tego leczenia w pierwszej linii u pacjentów, prawda, żeby, żeby efektywność tego leczenia była jak największa. Dlaczego tak ważne jest skuteczne leczenie pacjentów w pierwszej linii?
Tak, to jest taka prawda, która obowiązuje w hematologii, w hematoonkologii, w onkologii, chyba w ogóle w medycynie. W pierwszej linii stosujemy leczenie, które działa najlepiej i jest również odpowiedź na tą terapię pierwszej linii jest w pewnym sensie czynnikiem rokowniczym, prognostycznym. Intensywne leczenie albo właściwe leczenie, bo ono nie zawsze jest intensywne z punktu widzenia zastosowania intensywnej chemioterapii, pozwala nam najszybciej, w najkrótszym czasie opanować chorobę i jest możliwość wtedy zastosowania kolejnych faz leczenia, etapów leczenia, które tą odpowiedź na leczenie utrwalą. Oczywiście w każdej chorobie inaczej to wygląda. W ostrej białaczce szpikowej może to być leczenie z zastosowaniem allotransplantacji. U pacjentów, którzy się do tego nie kwalifikują, chcielibyśmy mieć doustną azacytydynę, która stanowi bardzo dobrą alternatywę w podtrzymaniu, ale u niektórych pacjentów jest wystarczającym zastosowanie chemioterapii intensywnej. To leczenie jest bardzo ważne, to leczenie pierwszoliniowe. Ono jest również Ma jeszcze jeden bardzo istotny aspekt. Terapie celowane, o których wspomniałam, to są terapie ukierunkowane w większości, ukierunkowane molekularnie. Żebyśmy wiedzieli, jak je zastosować, musimy mieć doskonałą, doskonałą diagnostykę genetyczną ostrych białaczek, wykonywaną w profesjonalnych laboratoriach w krótkim czasie. Te dwie, te dwa aspekty muszą się spotkać, żebyśmy mogli stosować bezpieczne, ale przede wszystkim skuteczne leczenie.
Ostatnio coraz częściej mówimy o swoistym fenomenie technologii C A R T. Mówimy, że dla wielu chorych jest to terapia ostatniej szansy. No właśnie, pani profesor, jaka jest szansa na to, aby wszyscy, którzy powinni skorzystać z tej terapii w Polsce, mieli na to szansę?
Bardzo na to czekamy jako środowisko hematologów. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wprowadzono program lekowy, finansowanie terapii C A R T u dzieci i młodych dorosłych do dwudziestego piątego roku życia z ostrą białaczką limfoblastyczną. I bardzo się z tego cieszymy. Potrzeby są jednak większe, ponieważ tak naprawdę bardzo czekają na tą terapię pacjenci z chłoniakami agresywnymi i jesteśmy przygotowani jako środowisko hematologiczne do prowadzenia tego leczenia. Raz, że jest coraz większa liczba ośrodków akredytowanych do prowadzenia tego leczenia. Poza tym nauczyliśmy się tej terapii, nawet w oparciu o te niewielkie liczby chorych, u których udało się to leczenie w Polsce przeprowadzić. Wiemy i potrafimy podać i zastosować to leczenie bezpiecznie i ponieważ jest ono realizowane w ośrodkach transplantacyjnych, zwykle z dużym doświadczeniem, wiemy, że tak naprawdę jest to leczenie bezpieczniejsze niż niejedna transplantacja, zwłaszcza transplantacja od dawców niespokrewnionych, allotransplantacja. Pani redaktor wspomniała, że jest to terapia ostatniej szansy. Ja już chyba bym się powoli z tym nie zgodziła, ponieważ świat idzie w inną stronę. Na, w czasie ostatniej konferencji A S H po pierwsze o terapii C A R T mówiono jako o standardzie leczenia, nie jako o niezwykłej terapii eksperymentalnej, super nowatorskiej, tylko już jako o standardzie leczenia, który musi być wpleciony w ta, całą ścieżkę terapeutyczną pacjentów z różnymi schorzeniami, bo dzisiaj to jest i ostra białaczka limfoblastyczna, i chłoniaki agresywne, i chłoniaki o mniejszej agresywności, i szpiczak plazmocytowy. Na tej konferencji A S H w Stanach Zjednoczonych przedstawiano wyniki setek i tysięcy pacjentów, nie dziesiątek, tak jak to ma miejsce u nas. Ale to, co jest może ważniejsze, to ta terapia ze względu na swoją skuteczność i bezpieczeństwo aplikowana jest coraz częściej na wcześniejszych etapach leczenia, pokazując bardzo wysoką skuteczność i bezpieczeństwo i summa summarum ograniczając koszty związane z leczeniem chorych.
I jeszcze jedna kwestia bardzo istotna, a mianowicie pacjenci z szpiczakiem plazmocytowym. Jakie tutaj nowe terapie, czy możliwości, czy schematy terapeutyczne pojawiły się i na ile są one dostępne polskim pacjentom?
Tak, jest szereg schematów, które obowiązują w Europie i na świecie już od lat, natomiast nie są finansowane w Polsce dla naszych pacjentów. Doty-, dotyczy to naprawdę prostych leków, z którymi mamy bardzo dużo doświadczeń od wielu lat, jak chociażby lenalidomid, który może być i powinien być stosowany w terapii pierwszej linii u wybranych pacjentów. Myślę natomiast, że to, na co czekamy najbardziej jako środowisko, to jest daratumumab, który może być stosowany w terapii pierwszej linii. I badania randomizowane trzeciej fazy potwierdziły skuteczność tego leczenia, nie tylko skuteczność, ale i bezpieczeństwo. Czekamy na możliwość zastosowania tego leku, który również bardzo dobrze znamy z leczenia pacjentów z chorobą oporną i nawrotową, nie tylko jako element terapii pierwszej linii, ale również sposób podawania tego leczenia, tego leku wydaje się być bardzo istotny, ponieważ już dzisiaj możemy to leczenie stosować podskórnie. Jest to jeszcze w Polsce niefinansowana forma podania tego leku. A nie tylko chodzi o pandemię, bo oczywiście pandemia nam pokazała, że tego typu formy drogi podawania leczenia skracające kontakt pacjenta z, ze służbą zdrowia, z, ze szpitalem chociażby są bardzo cenne, ale w ogóle patrząc na komfort pacjentów, na jakość ich życia, na wydolność służby zdrowia, to jest to również bardzo potrzebny element.
Pani profesor, bardzo pani dziękuję za to spotkanie i za te wszystkie informacje. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.